Nienawiść była jej imieniem. Kiedy rodzi się mała siostra, świat zmienia ton. Melodia, która dotąd miała jedno brzmienie, nagle przechodzi w zupełnie nową tonację. Słodszą, delikatniejszą, podziwianą. Wszyscy się zachwycają, pochylają nad łóżeczkiem, śmieją się, dotykają drobnych paluszków. I tak właśnie jest, kiedy na świat przychodzi Lena. Wszyscy są oczarowani. Ma ciemne, lśniące włoski, spojrzenie niemowlęcia, które jakby już wszystko wie. Nawet babcia mówi, że ma coś królewskiego w tych oczach. A Milena, starsza o trzy i pół roku, stoi z boku i trzyma w dłoniach kawałek rozkruszonej kredy. Zasypuje nią podłogę, bo nikt nie patrzy. Nikt nie zauważa, że jej świat właśnie się kończy. Milena zawsze była wszędzie. Skakała po płotach, zbiegała po dachach, rzucała patyki do rynien. Była jak iskra, żywa, silna, nie do ujarzmienia. Ale odkąd pojawiła się Lena, wszystko się zmieniło. Milena nie rozumie jeszcze słów jak zaniedbanie emocjonalne, ale czuje, że z dnia na dzień przestała istnieć. Jakby została cofnięta do wersji roboczej. Pewnego dnia, kiedy Lena ma niecałe dwa lata, Milena sięga po ciężkie, metalowe żelazko, które leży przy kuchennym piecu. Jest ciepło. Nie wie, czy bardzo. Patrzy na siostrę i z dziecięcą ciekawością przyciska je do jej dłoni. Lena wrzeszczy. Wbiega matka, krzyczy: co ty robisz? Przecież to ją boli. A Milena tylko patrzy i mówi: ja chciałam tylko sprawdzić, czy jest gorące. To nie jest okrucieństwo, to nie jest zemsta, to jest niezrozumienie zawinięte w ból. To są dziecięce oczy, które chcą odpowiedzi. Dlaczego już nie jestem ważna? Milena rośnie. Ma sześć lat, gdy podczas jazdy rowerem noga wpada jej w szprychy. Płacze. Krew leci na jej sukienkę z króliczkiem. Matka przeklina pod nosem. Znowu nas ta ciotka przekleła. Wszystko przez nią. I mała dziewczynka zapamiętuje nie ból w nodze, tylko słowo klątwa. Jakby naprawdę coś z nią było nie tak. Jakby była nosicielką nieszczęścia, której nawet mama się boi. Lata mijają, dziewczynki bawią się razem, ale Milena coraz częściej ucieka. Wchodzi na dachy, skacze po towarowych wagonach, które stoją przy stacji.
Za sobą Lenę. Goni je wartownik. Chowają się pod wagonem, serca biją jak szalone. Milena się śmieje. Wreszcie ktoś ich ściga. Wreszcie coś się dzieje. Zimą łapie parasolkę i woła. Chodź, skoczymy z okna. Polecimy jak Mary Poppins. Lena waha się. Milena już stoi na parapecie. Drzwi się otwierają. Krzyk. Dłoń matki łapie ją w ostatniej chwili. Jeszcze jeden powód, by krzyczeć: co ty wyprawiasz? Zwariowałaś? Ale Milena nie chce umrzeć. Ona tylko chce lecieć, chce coś poczuć, chce znowu być tą, którą się trzyma mocno, żeby nie spadła. Gdy ma osiemnaście lat, nie czeka już na nikogo. Pakuje plecak, kilka ubrań, dwie książki i wyjeżdża. Zostawia dom z cegły i trawy i wyjeżdża za granicę. Nie zna języka. Szef w pierwszej pracy łapie ją za rękę. Ucieka. Wynajmuje pokój z chłopakami, którzy głośno śmieją się wieczorami i zerkają za długo. Pracuje, nie pyta, nie narzeka. Wysyła paczki każdego miesiąca. Do matki kremy, do ojca papierosy, do Leny wszystko, czego sama nie miała. Paczki, paczki, paczki. Jakby w tych pudełkach była zawinięta cała jej miłość. Ale w domu robi się ich za dużo. Zalegają w szafkach. Rodzice się kłócą. Po co to wszystko? Pyta ojciec. Ona przesadza, mówi matka. Nie mamy już gdzie tego chować. Lena dorasta, pracuje, przyjeżdża kiedyś na wieś. Widzi matkę, zmęczoną, zgiętą przy pomidorach. Ojca, który odpala papierosa, ale nie mówi słowa. I Milenę w szałowym biegu. Kupuje, sadzi, podaje, znosi, dźwiga. Jakby świat dało się uratować gestem. Jakby można było się odkupić tym, że się przynosi szklankę herbaty, zanim ktoś poprosi. Wieczorem siedzą przy stole. Milena wypiła trochę wina. Jej oczy są zmęczone, ale czujne. Patrzy na Lenę i mówi spokojnie, bez gniewu. Ja cię zawsze nienawidziłam. I w tej ciszy po tych słowach nie ma dramatu. Jest tylko prawda. Lena nie ucieka wzrokiem, tylko kiwa głową. I nagle rozumie wszystko. Że ta nienawiść nie była przeciw niej. Ona była wołaniem. Była głosem dziecka, które zostało odsunięte, zanim umiało mówić. I że Milena przez całe życie próbowała jednym gestem, jednym prezentem, jedną paczką wrócić do tego momentu, kiedy jeszcze była trzymana za rękę. Ale tamten czas minął i nie da się go cofnąć. Ale da się, choć przez chwilę, go zrozumieć.